Miałam turystów z Dubaju, którzy zwiedzali boso.
Top pięć atrakcji, które można zwiedzić w Krakowie, ale za darmo.
Patrzmy na to, kiedy są darmowe wejściówki. Od tego internet jest, więc wszystkie informacje tam znajdziemy. Rejs po Wiśle, ale na przykład jakimś jachtem.
Czy ty, jadąc gdzieś, też bierzesz przewodnika?
I ja to postuluję do przewodników krakowskich, ażeby utrzymywać ceny takie, które dają nam dobry standard życia. Żeby nie iść na wycieczkę za cztery godziny za dwieście złotych. Jak stanąć, co mówić, żeby nas słuchali, czy ustawiamy się pod światło, jak stoi przewodnik, jak stoi grupa, jak współpracujemy z innymi grupami, no to wszystko jest ważne. Najgorzej w Krakowie zwiedza się w maju. W maju.
Szukasz kamienicy, działki lub inwestora? Masz na sprzedaż grunty, budynek, jesteś deweloperem lub inwestorem. Odezwij się do nas. Łączymy ludzi w nieruchomościach na terenie całej Polski. Linki do partnerów w opisie filmu. Witajcie widzowie, Mariusz Bobak z tej strony, zapraszam Was na kolejny wywiad na tym kanale. Znajdujemy się w Garden Square Hotel w Krakowie, a dziś moim i Waszym gościem będzie Małgorzata Kasprowicz. Cześć Małgorzata.
Cześć, witam Cię.
E, powiedz nam, co na co dzień robisz biznesowo?
Na co dzień jestem przewodnikiem po Krakowie. Oprowadzam wycieczki turystów, grupy, wszystkich.
Okej. E, jak wygląda taki Twój typowy dzień pracy? Czy to jest tak, że mm, dzień może być też tydzień? Czy codziennie kogoś oprowadzasz? Czy na przykład może sobie robisz, że kilka dni oprowadzasz, a potem masz ciągle wolne?
Mhm.
Jak to właśnie u Ciebie wygląda?
Wiesz co, ja lubię tę pracę, więc ja pracuję dużo, ale też miejmy na uwadze, że praca przewodnika jest pracą sezonową.
Mhm.
Więc kiedy jest wysoki sezon, pracuję dużo. Dużo, dwie, trzy, cztery wycieczki dziennie. Natomiast kiedy jest sezon niski, tak jak teraz, no to pracuję mniej. Ale jakby ktoś zadzwonił ad hoc, no to idę do pracy. Raczej ta praca jest dla mnie ważna, więc dużo pracuję, każdego dnia praktycznie.
Mhm. Czyli tak naprawdę poza sezonem każde jakieś tam dodatkowe zlecenie to z miejsca fajnie od razu sobie z- zaklepać.
Tak, tak, tak.
A, a kiedy tak naprawdę jest sezon? To jest głównie lato, czy nie wiem, święta też? Kiedy tak naprawdę dla Was jest sezon?
Wiesz co, prowadzę po Krakowie, więc Kraków to jest miasto turystów, nie? Więc sezon niski to jest styczeń, luty.
Mhm.
Od marca zaczynają się wycieczki szkolne, potem wycieczki indywidualne, turyści, rodziny, mniejsze grupy to w lecie, potem znowuż wycieczki szkolne, potem na święta przyjeżdżają, także zawsze jest okazja, żeby Kraków zwiedzić.
Mhm.
I ten sezon bym powiedziała, że niski jest tylko teraz.
Okej, czyli, czyli teraz jest troszkę luźniej.
Teraz. Mhm.
A właśnie tak jak wspomniałeś, że oprowadzasz wycieczki, też są takie jakieś indywidualne tam pewnie e, zlecenia. Kogo jest tak naprawdę lepiej oprowadzać? Czy większe grupy, w których, nie wiem, każdy ktoś tam co chwilę coś może rzucić i tak naprawdę gwar jest ciągle i, i Oprowadzasz, ale oni aż tak nie zwracają uwagi, bo jest ich po prostu dużo.
Mhm.
Że jak jest kilka osób i tak naprawdę wszyscy, ka- każda uwaga jest na ciebie bardziej zwrócona, nie?
Mhm. Wolę sama osobiście grupy małe, bo wtedy mam kontakt z turystą, bo wtedy może o coś zapytać, bo ja mogę odpowiedzieć, bo ja mogę nawiązać z nim jakąś personalną relację. Możemy się nawet polubić, zaprzyjaźnić i potem wrócą do mnie. Natomiast jak jest duża grupa, no to ewentualnie mam kontakt z pilotem, z jakimś organizatorem, a do dużej grupy, no to się mówi i oni słuchają, nie słuchają, różnie bywa, różnie bywa.
Mhm.
Turyści indywidualni są, bym powiedziała, tacy bardziej przystępni, chcą więcej wiedzieć. Turyści grupowi, taka grupa większa, ona przyjeżdża, bo jest zorganizowana, więc w trakcie wycieczki, w trakcie wycieczki dokądś mają zaplanowaną wizytę w Krakowie i nie zawsze chcą zwiedzać. Ale to nie jest tak, że w grupach dużych nie ma osób, które nie słuchają. Zawsze ktoś stoi z przodu, zawsze ktoś pyta, zawsze ktoś chce wiedzieć więcej, a ci, co są z tyłu, no to są z tyłu, tak? Też nikogo nie zmusisz do tego, żeby słuchał. Nie?
Mhm, mhm, fajnie. A jeśli chodzi o kraje, yy, bo wiem, że też z, nie tylko po polsku oprowadzasz, mm, może na Polsce się nie skupiajmy, ale jakiś taki kraj, który jeśli do ciebie się zgłosi, to masz od razu uśmiech na twarzy i sobie myślisz, kurde, fajnie, bo tam, nie wiem, żywiołowo podchodzą do wszystkiego, są zawsze uśmiechnięci, a znowu taki kraj, który no, jest tym takim, że myślisz sobie, o kurczę, będzie ciężko, nie?
Mhm. Mhm. E, ciężko to są kraje arabskie.
Okej.
E, to tak, i miałam trochę takich grup e, z krajów arabskich i oni są specyficzni, może tak dyplomatycznie odpowiem.
Mhm.
<laughs> A natomiast e, Stany Zjednoczone to są fajne grupy. Z Ameryki są super grupy, bo oni mają dość stosunkowo młody kraj, a u nas jednak ta historia jest widoczna na każdym kroku. I oni się zachwycają, oni chcą widzieć, ale oni nie lubią chodzić, tylko oni lubią jeździć.
Mhm.
To jest też ten minus, nie? A w Krakowie jednak zwiedzamy pieszo.
Okej. Większość twoich jakby oprowadzania jest praktycznie pieszo, tak?
Wszystkie praktycznie. Czasami jak potrzebują się przejechać, no to Meleks.
Mhm.
Ale Meleksem nigdy nie zobaczysz tyle, jak idziesz. Nie? Bo jak pójdziemy, wejdziemy tu w bramę, gdzieś tam się zatrzymamy, coś zobaczymy, ale Meleksem, no to nie, no na Wawel nie wejdziesz. Nie?
Tak, to prawda, no to prawda. E, no to właśnie jak jest Wawel, to dlaczego w ogóle akurat Kraków? Nie wiem, czy to się u Ciebie skądś wzięło i od, od razu mam też jakby takie pytanie, że jeśli ktoś też chciałby wybrać Kraków, to ostatnio jest coraz bardziej popularne, bo nie wiem, w Krakowie jest bardzo dużo studentów, procentowo myślę najwięcej w Polsce.
Mhm. Mhm.
Mm, jakieś takie top pięć atrakcji, które można zwiedzić w Krakowie, ale za darmo.
Za darmo. Wzgórze Wawelskie jest czynne za darmo. Więc y, każdego zachęcam, jak przyjeżdża do Krakowa, z Polski, z zagranicy, to jest takie najważniejsze miejsce, które trzeba zwiedzić za darmo. Każdego dnia, oprócz piątku i weekendów, y, jakieś muzeum jest dostępne za darmo. Muzeum Narodowe we wtorki, y, Muzeum Krakowa chyba w poniedziałki, z tego co pamiętam, też nie wszystkie oddziały. Zawsze coś zwiedzimy za darmo. Y, więc warto, bo muzea mamy bardzo dużą ofertę, więc y, E, jak najbardziej, szczególnie Muzeum Podziemia Rynku na przykład, no to tak. Um, atrakcje za darmo, no dzielnica żydowska jako taka, tak? Możemy zwiedzać dzielnicę żydowską zupełnie za darmo, patrzeć na synagogi, poczytać troszkę też w takim przewodniku książkowym czy gdzieś w internecie. Um, Kopce, Kopiec Kraka, to jest taki, bym powiedziała, jedno z takich moich ulubionych miejsc. E, bo z Kopca piękny widok, no i jest za darmo. Mamy też Kopiec Kościuszki, ale tam jeszcze trzeba zapłacić za bilet. No myślę, że tyle takich, takich, takich top, top miejsc. Na pewno Wawel, Kopiec, Kazimierz.
Okej. A jeśli już ktoś y, może sobie po prostu pozwolić na wszystko, nie liczymy się w ogóle żadnym, żadnymi kosztami, może wszędzie wejść, może wszędzie dojechać, za wszystko może zapłacić, wszędzie może, nie wiem, nocować, każdą restaurację wybrać i tak dalej.
Mhm.
To dla takiej osoby też właśnie jakieś takie, nie wiem, trzy, pięć rzeczy, które byś wtedy wybrała.
Mhm. To myślę, że to by były podobne rzeczy jednak. Myślę, że wnętrza zamku na sto procent, bo na Wawelu możemy opowiedzieć całą historię Krakowa i całą historię Polski, by nie patrzeć.
Mhm.
Myślę, że Fabryka Schindlera, e, tematyka drugiej wojny światowej w Krakowie. Bardzo ciekawe muzeum, bardzo fajne miejsce, Czartoryscy. To jest też przepiękne muzeum, które też zachęcam. Nowa Huta, jak ktoś ma pieniądze i chce zwiedzać tak, żeby coś innego niż Stare Miasto, Nowa Huta, jak najbardziej. No to jest ciekawe pytanie. Kurczę, nie wiem.
Czy jednak Kraków jest tanim miastem, wychodziło na to, jeśli mówisz, że podobne rzeczy można, te, te najlepsze są.
Nie, nie jest, nie jest tanim, tak? Bo jeżeli mamy budżet i chcemy się przenocować w jakimś miejscu, prawda, no to są hotele pięciogwiazdkowe, które są bardzo drogimi hotelami, typu Hotel Copernicus, typu Hotel Stary, Hotel Pod Różą.
Ale może być tani.
To są miejsca, gdzie wybierają turyści, którzy nie zwiedzają budżetowo. No ale muzea wydaje mi się, że są dostępne dla wszystkich, tak? Finansowo jak najbardziej. No.
Mhm.
Są też takie atrakcje typu, nie wiem, rejs po Wiśle, ale na przykład jakimś jachtem. Więc to też jest jakaś taka już atrakcja bardziej dla V I P-ów. Czy też zwiedzanie Teatru Słowackiego. To też jest nietypowe i też często wybierane przez turystów, którzy mają pieniądze.
Mhm, okej, fajnie. A czy w twojej branży, albo może czy ty e, czujesz jakiś, nie wiem, oddech konkurencji? Jest tak, że jest duże zapotrzebowanie, albo może jest już was właśnie jako przewodników za dużo?
Mhm.
Pytam też dlatego, bo ktoś, kto może oglądać ten wywiad, może chciałby stać się na przykład przewodnikiem.
Mhm.
Więc też od razu jest pytanie, co trzeba zrobić, żeby takim przewodnikiem zostać? Nie wiem, czy to jest jakaś licencja, czy to jest jakiś kurs, czy nie wiem, trzeba mieć studia.
Mhm.
Jak to właśnie wy- wygląda?
Mhm. Jest nas tak trzysta do trzystu pięćdziesięciu osób czynnie działających, pracujących przewodników.
W Krakowie czy w Polsce?
W Krakowie, w Krakowie. Natomiast to nie jest tak, że my wszyscy pracujemy na pełen etat jako przewodnik, tak? Bardzo dużo z nas pracuje jako przewodnik weekendowy. Traktuje tę pracę jako pracę dorywczą.
Każdego roku są organizowane kursy, więc jest nas coraz więcej. Oddech konkurencji jest, czuję, czuję. Ale jest takie grono nas, gdzie my się znamy, gdzie my się nawzajem, mi się wydaje, szanujemy i też nawzajem się polecamy. I trzymamy się po prostu jako paczka, nie? Żeby zostać przewodnikiem, jest to i proste, i trudne. Proste, no bo są kursy, każdy się może zapisać. Trudne, bo jest to ogrom wiedzy jednak. No to nie jest jakieś małe miasto. To jest Kraków, gdzie jest mnóstwo egzaminów, mnóstwo różnych tutaj um, historii, opowieści, gdzie jest mnóstwo miejsc, o których trzeba wiedzieć, jeżeli się oprowadza. Natomiast e, prawda jest taka, że jest to zawód deregulowany. Więc wcale nie potrzebujesz licencji, żeby być przewodnikiem, aczkolwiek przewodnik z licencją to jest przewodnik, który gwarantuje tobie jako turyście, że gdzieś coś tam w tej głowie ma i ma wiedzę, którą będzie w stanie ci mógł przekazać. Kończy się kursy. Są kursy przewodnickie, trwają około dziewięciu miesięcy. W trakcie jest wiele egzaminów wewnętrznych i potem jest egzamin federacyjny, no bo już nie ma egzaminów marszałkowskich, bo to jest to zawód deregulowany. Egzaminy federacyjne to jest między innymi kilka godzin po mieście z komisją. I to Ci potem daje taką licencję, na podstawie której możesz oprowadzać oficjalnie jako przewodnik, możesz się nazwać, jestem przewodnikiem, mam licencję, tak? Natomiast mając licencję, nie możesz wejść do muzeów. Żeby wejść, oprowadzać, wejść do muzeum, oprowadzać w muzeum po ekspozycjach, należy zdać egzaminy wewnętrzne w każdym jednym muzeum. Czy też na Wzgórzu Wawelskim. Nawet do katedry nie można wejść, jeżeli się tej licencji nie posiada od nich wewnętrznej. Chyba że się ma licencję marszałkowską, taką na przykład, którą ja dysponuję, bo to jest sprzed dziesięciu lat, i ona nam daje tą możliwość, że pewne miejsca zwiedzamy już jakby mieliśmy w pakiecie tego kursu i tych egzaminów. Więc każdy może być przewodnikiem, natomiast, bo są na przykład tacy free walkerzy, nie wiem, czy słyszałeś o czymś takim. Jak się idzie na rynek, no to są takie tam osoby, stoją z parasolkami pod kościołem mariackim i za przysłowiowego no, tipa, napiwek oprowadzają. Nie są to osoby, które wszystkie mają jakieś licencje. To są osoby, które są zatrudnione przez firmę i oprowadzają, bo oprowadzają, tak? Nie mówię, bo to nie jest tak, że to są przewodnicy, którzy nie mają wiedzy. Oni być może ją mają, ale mają ją niezweryfikowaną. Więc też jak szukamy przewodnika, to szukajmy z licencją jednak. Bo im więcej osób pracuje bez licencji, tym większa jest konkurencja i tym też poziom e, usług przewodnickich w Krakowie jest, staje się coraz niższy.
Mhm, no właśnie to jest to, że trzeba, musicie tak naprawdę dbać, bo e, takie osoby zaniżają raz, że na pewno cenę, dwa, że jakość i to też sprawia, że pewnie ktoś, ktoś potem pewnie Nie jest aż tak chętny, bo jeśli na przykład ty dobrze oprowadzisz kogoś po Krakowie, to ktoś jadąc do innego miasta też będzie miał ochotę wziąć tam przewodnika i w drugą stronę, że jakby każdy na tym zyskuje, nie?
Mm. No. O, cenę. Tak. Tak. Mhm.
A wspomniałeś właśnie, że ceny to bardzo zaniżają, jakby jest to widoczne?
Bardzo. Bardzo zaniżają. Ale niestety, myślę, że moi koledzy, koleżance, pewnie koleżanki będą to oglądać, to też ceny są różne wśród naszym gronie takim licencjonowanych przewodników. I ja tu postuluję do przewodników krakowskich, ażeby utrzymywać ceny takie, które dają nam dobry standard życia, żeby nie iść na wycieczkę za cztery godziny za dwieście złotych, bo no to są ceny, które nie są adekwatne do tego, co my oferujemy. E, usługi przewodnickie, powiedzmy sobie jasno, są to usługi premium. E, przyjeżdżasz do Krakowa czy do jakiegokolwiek innego miasta, możesz skorzystać z przewodnika kupionego w księgarni. E, zwiedzasz samodzielnie, szukasz informacji w internecie. No to jest to taki wyjazd budżetowy. Chcesz mieć rzetelne informacje przekazane, chcesz mieć jakieś ciekawostki, chcesz mieć polecane miejsca, o których wiedzą tylko lokalne osoby, no to wybierasz usługę przewodnicką, więc jest to usługa premium. Przewodnicy, żeby przetrwać, obniżają ceny, a uważam, że oni powinni dawać te ceny wyższe, tak? No jest inflacja i jest też, powiedzmy głośno, przyjeżdża grupa turystów czterdzieści osób w autokarze. Jak bierzemy dwieście złotych za dwie godziny, no to ile wychodzi na osobę? No to są grosze, nie? Więc dla nich pójście do McDonalda czy gdzieś, kupienie bułki to jest dwadzieścia złotych, a dla przewodnika to jest pięć na, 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 całą, na całe cztery godziny, nie? Więc y, jeśli chodzi o grupy, no to są to ceny fak-, faktycznie niskie dla osób indywidualnych. Czasami są to ceny takie, które są trochę za wysokie, ale uważam, że jak ktoś chce mieć dobry standard zwiedzania, no to go po prostu stać.
Mhm. No tak jak właśnie wspomniałaś o, o, o różnych innych alternatywach, też są właśnie audio, jakieś oprowadzacze i tak dalej, które też pewnie w jakiś sposób Wam zabierają pewnie tą pracę, bo to jest tańsze, a też chyba ludzie coraz bardziej, mam wrażenie, boją się tego kontaktu z ludźmi.
Mhm. Tak.
Nie wiem, czy też zauważyłaś i jak ktoś sobie może ubrać słuchawki i słuchać kogoś i sobie też powoli iść, to nie ma takiej presji, że musi z kimś po prostu rozmawiać.
Mhm.
Nie wiem, czy, czy jest to odczuwalne w Waszym zawodzie.
Mhm. Wiesz co, te takie usługi, audioguidy, one są bardziej popularne we wnętrzach, w muzeach, w kościołach, przez instytucje są gdzieś tam oferowane, to tak.
Mhm.
Na mieście nie spotkałam się jakoś często z czymś takim, żeby ktoś coś słuchał. Czasami gdzieś tam widzę, że na YouTubie włączają, że ktoś tam kogoś nagrał, prawda, idą i zwiedzają w ten sposób.
Mhm.
Natomiast tak, tak Potrzebna jest ta rozmowa, kiedy jednak je, idę z grupą, nie? No przecież jak idę z, z pięcioma, dziesięcioma osobami, no to ja nie mówię w eter, nie mówię do, do nieba, tylko mówię do nich, nie? Więc gdzieś ta rozmowa jest potrzebna i nie zawsze są chętni, no to prawda. Aczkolwiek mi się wydaje, że nie da się człowieka zastąpić maszyną tutaj, jeśli chodzi o ten zawód, bo maszyna zawsze mówi tak samo, a my się dostosowujemy do tego, do kogo mówimy. Do dorosłych inaczej, do dzieci inaczej, do grupy inaczej, do zagranicznych też inaczej, bo zagraniczna osoba z jakiegoś innego kraju nie zna historii miasta, więc też jakiś taki trzeba im zrobić wprowadzenie, inna kultura, inna historia, zupełnie co innego, nie?
Inna kultura.
Więc maszyna tego nie umie, więc jak bierzesz słuchawki, no to się spodziewasz, że usłyszysz dokładnie to samo, co każdy inny turysta.
Nie no, taka jest prawda. A jeszcze wróćmy do, do jednego aspektu, o którym wcześniej mówiłaś, czyli egzaminy.
Mm.
Jaka jest zdawalność takiego egzaminu? Takiego jak już ktoś się oprowadza. Czy to jest faktycznie, że jak ktoś pójdzie na kurs, to zawsze potem dostanie? Czy, czy jednak faktycznie, jeśli ktoś tam niekoniecznie dobrze oprowadza, to idź się naucz jeszcze raz?
Mhm. Mhm. Y, Mogę tylko powiedzieć, jak to było w przypadku dziesięć lat temu, kiedy ja zdawałam. Wtedy było jakieś dwadzieścia do trzydziestu procent zdawalności. Był to egzamin bardzo trudny, ale to był egzamin marszałkowski. Y, Ja zdałam dopiero za trzecim razem, przyznaję głośno, że dopiero za trzecim razem y, trudno było zdać. Natomiast teraz z tego, co rozmawiałam w zeszłym roku, jak były egzaminy federacyjne w lecie, to było sto procent zdawalności. Więc jakby no troszeczkę chyba jest łatwiej, bo mi się wydaje, że to nie jest nagle, że to są jakieś asy orły, <laughs> bo to wiedza, ogrom tej wiedzy jest dalej taki sam, no tylko może już inne jest troszkę podejście, bo jednak jest to federacja i też, no to też jest ich wizytówka, nie? Że u nas jest zdawalność taka, a nie inna, więc no, ale to też nie jest tak, że ktoś, kto wyjdzie na środek i nic nie powie, albo będzie się jąkał, albo nie będzie znał podstawowych informacji, to zda. Mi się wydaje, że nie. Do takiego egzaminu trzeba się przygotować. I to nie jest tylko to, że z wiedzy, tylko też z metodologii, jak, jak stanąć, co mówić, żeby nas słuchali, czy ustawiamy się pod światło, jak stoi przewodnik, jak stoi grupa, jak współpracujemy z innymi grupami, no to wszystko jest ważne, nie? No ale teraz ta zdawalność w zeszłym roku to była sto procent.
Dużo.
Więc zostawię to tutaj takie trzy kropki.
<laughs> Bardzo dużo.
<laughs>
Zostawmy tutaj ten temat, przechodząc do, do innego. A czy są jakieś takie praktyczne informacje, które mogłabyś powiedzieć ogólnie turystom, że bez względu gdzie by się wybrali, to po prostu one zawsze się sprawdzą? Są jakieś takie informacje praktyczne, które, o których zawsze warto pamiętać?
Mhm.
Zwiedzamy miasta turystyczne w okresie niskim, czyli w okresie wczesnej wiosny, w okresie zimowym. Wtedy jak przyjeżdżamy, zwiedzamy, to zwiedzamy samodzielnie, nie w tłumie, nie stoimy w kolejkach. Jak przyjeżdżamy w okresie wysokiego sezonu, czyli w lecie, kiedy cieplutko, kiedy ludzie wybierają Kraków, tu mówimy o Krakowie, no to zwiedzamy rano, tak? Nie czekamy na dwunastą, bo stoimy w kolejkach. To są te podstawowe zasady, tak? Bo bardzo dużo turystów, którzy przybywają do Krakowa, są też, nieraz słyszę, a nie byliśmy gdzieś tam, bo była kolejka na pięćdziesiąt osób. A o której byliście? A o jedenastej. No to po śniadanku, prawda, po kawce na jedenastą to każdy idzie, nie? Więc najwcześniej, im wcześniej, tym lepiej. Wcześniej, tym lepiej. I w okresie zimowym, gdzie turystów jest mniej, super się zwiedza. Super się zwiedza. To jest ta podstawowa zasada. Cóż jeszcze można byłoby powiedzieć z takich zasad? Patrzmy na to, kiedy są darmowe wejściówki. Od tego internet jest, więc wszystkie informacje tam znajdziemy. Muzeum Krakowa, Muzeum Narodowe każdego dnia ma ofertę, która jest za darmo i to jest super. Eee, Mi się wydaje, że tyle, tyle, bo to też zależy, kto jaką ma potrzebę, co chce zwiedzać, nie? To też nie ma tak, bo jedni przyjeżdżają po to, żeby zwiedzać, inni przyjeżdżają po to, żeby niby zwiedzać, w sensie jak piję kawę z widokiem na Kościół Mariacki, no to jest już czeknięte, nie? Już jestem na Starym Mieście, no to pozwiedzałem, nie? Więc to też zależy, zależy.
Okej, fajnie. To, to myślę, że fajne wskazówki dałaś, więc jeśli ktoś będzie już trochę ma bardziej rozjaśnione, skąd się właśnie potem jego mogą frustracje brać albo, albo coś takiego.
Tak.
A jakieś tak...
A no jeszcze tylko dodam, przepraszam, że ci przerwę.
Aha.
Najgorzej w Krakowie zwiedza się w maju. W maju. W maju jest, są grupy szkolne. I to jest wysyp grup szkolnych. I to są tak długie kolejki, że turyści indywidualni niech nie przyjeżdżają w maju. Zapraszamy w czerwcu, pod koniec drugiej połowie, w kwietniu, ale w maju to są grupy szkolne. I to jest atak grup szkolnych ze wszystkich stron Polski na Kraków.
Okej, czyli w maju do Krakowa się nie wybieramy.
W maju indywidualnie ciężko.
Okej. A jakieś y, zabawne sytuacje z klientami ci zostały może w głowie, że od razu ci się na, na uśmiech na twarzy pojawia?
Mhm. <laughs> No jest taka sytuacja, to właśnie a propos tych turystów z dalekich krajów. Miałam turystów z Dubaju, którzy zwiedzali boso. No, zwiedzali boso i byli boso w katedrze wawelskiej. I nie byłam w stanie w żaden sposób tych państwa przekonać, ażeby ubrali buty, że u nas się chodzi w butach. A, a u nich chodzi się tak. No i byli boso. To, to jest taka jedna sytuacja, gdzie pamiętam, że też potem koledzy, koleżanki do mnie pisali, że co ty miałeś za turystów, co to chodzili boso. Miałam turystę, który Był takim trochę niesubordynowany, który podchodził do kobiet i mówił do nich po arabsku, po czym otwierał im parasol w twarz. I dziewczyny uciekały z piskiem, no, z wrzaskiem. To takie bardzo nie na miejscu. Z jednej strony z boku patrzymy trochę, a kurczę, śmiesznie, ale jakby się tak przyjrzeć, no to tak trochę niefajnie. To też z takiej grupy arabskiej właśnie. Wesołe są grupy z Ameryki, które jak słyszą, mamy kościół świętego Andrzeja z jedenastego wieku, to otwierają szeroko oczy z jedenastego wieku, ale że jak to, nie? I to jest bardzo częsta reakcja, że nie mogą objąć umysłem, że coś jest tak stare. Mimo że są też inne miejsca, które są starsze, ale tutaj, tutaj to potrafią kilkakrotnie pytać, ale że na pewno, nie? W ten sposób. No, różne sytuacje są, różne. Sytuacje, kiedy turysta wie lepiej. <laughs> Tak, tak, to często, często, szczególnie w małych, w małym gronie.
To pewnie nagminnie.
Turysta wie lepiej, turysta przerywa, bardzo ciężko się oprowadza, jak ktoś przerywa. Bo jednak są jakieś rzeczy, które trzeba powiedzieć, nie? Więc bywają tacy, którzy co dwa zdania musi albo zmienia temat. Jestem gdzieś w miejscu, gdzie jest czas też na zwiedzanie i on zmienia temat i będzie teraz rozmawiał na inny temat. No też nie mogę mu powiedzieć, no proszę pana, proszę pani, muszę jakoś tak to załagodzić, nie? No różnie, różnie. Albo na przykład, może nie z sytuacji jakichś takich zabawnych, ale trudnych. To jest to, jak turyści się chcą dołączyć. O, albo się dołączają, nie że chcą, tylko się dołączają. Ja to nazywam zawsze cudownym rozmnożeniem. Szczególnie gdzieś w jakimś miejscu świętym, gdzie zaczynam z dziesięcioma osobami, kończę z trzydziestoma. I to jest regularnie. Albo ja tu tylko stoję, nie?
Mhm.
<laughs> Ja oprowadzam, a tu ktoś z tyłu koło mnie stoi i no ja tylko stoję. Nie? Tu, akurat tu ogląda, o, o czym ja mówię. Okej, no wiadomo, że ja mówię głośno, więc y, też turyści często z tego korzystają. No ale pamiętajmy, że jak idę z grupą, która jest mała, to ja jestem dla nich też. Nie zawsze te osoby życzą sobie, żeby nagle grupa się rozmnożyła. E, Wesołe sytuacje są na przykład, kiedy idę na słuchawkach i mam audioguidy i ja mówię do mikrofonu, mówię cicho e, i mam dużą grupę i dołączają się osoby, które tych słuchawek nie mają. I stoją tu, przede mną. I my się tylko tak dołączyliśmy. Ja mówię, przepraszam, ale ja mówię do mikrofonu, ja tu mam czterdzieści osób, ale my tylko tak po cichutku tutaj, nie? I to jest bardzo częste. To jest takie miłe, bo to znaczy, że podoba im się to, co mówię, że, że też doceniają moją pracę, natomiast no, jak już się chcemy dołączyć, to może nie stójmy metr przy mnie. Albo może nie stójmy tak, żeby widziała to cała grupa, że ja tu do, dołączyłem, dołączyłam, nie? Na tej zasadzie.
Tylko wbicie gdzieś w tłum ewentualnie.
Tak.
Szczególnie przy większej ilości osób, myślę, że tak kilka osób na czterdzieści to nie jest do zauważenia.
<laughs> Nie jest, nie, nie. No chyba że mam grupę trzeci dzień, to już ich rozpoznaję, no to wtedy <laughs> wiem. No, ale, ale to jest bardzo częste, bardzo częste. Albo w kościele mariackim, bo to jest super też, że zaczynam mówić, mam trzy, cztery ławki z przodu moich turystów, a jak kończę, albo na przykład zawsze sprawdzam i tam na końcu jest witraż, mówię. Oni specjalnie z drugiej strony i cały kościół się odwraca. Nie? <laughs> I wtedy wiem, że, że nam się grupa rozmnożyła. No to jest, to jest wesołe, to jest takie bardzo przyjemne, czasami męczące, ale, ale przyjemne i fajne.
Okej, fajnie faktycznie, grupa się wtedy rozmnaża. A takie pytanie, czy ty, jadąc gdzieś, też bierzesz przewodnika? Czy już masz dość po prostu takiego oprowadzania?
Mhm.
Jak to właśnie wygląda w twoim przypadku?
W moim przypadku wygląda to tak, że ja tak ambitnie podchodzę do podróżowania. Ja często jestem przygotowana sama. Oczywiście nie jestem tak przygotowana jak przewodnik, który pracuje w danym miejscu, bo wiem, ile to kosztuje pracy i czasu i wszystkiego. Natomiast my raczej nie korzystamy z usług przewodnickich, głównie dlatego, że jesteśmy z dzieckiem małym, więc z takim dzieci małym to ciężko się cokolwiek zwiedza. A wcześniej jak małej nie było, no to zawsze gdzieś tam to na mnie spadało, tak? Jedziemy tam, no to weź tam coś przygotuj, nie? Ale zachęcam faktycznie, żeby brać usługi przewodnickie, żeby zamawiać przewodnika. Jest to zupełnie inny wymiar zwiedzania. Doskonale sobie z tego zdaję sprawę i gdzieś tam nawet z mężem rozmawiałam ostatnio, że jak pojedziemy na wakacje, to może tym razem oddalibyśmy to w ręce profesjonalisty i po prostu posłuchajmy, co ma do powiedzenia. Nie?
Też wtedy będziesz miał chwilkę odpoczynku. Bo tak to tak naprawdę jadąc na wakacje mam wrażenie, że dalej nie jest to w stu procentach odpoczynek.
Tak.
Chyba że aż tak bardzo lubisz tą pracę.
Lubię bardzo. Lubię bardzo, mi to nie przeszkadza, że się muszę przygotować. No chyba że, nie wiem, jakieś jest takie miejsce typu na przykład Rzym, gdzie tam jest zabytek na zabytku, to też mi się nie chce, też jadę odpocząć. Ale, ale tak, zazwyczaj jestem przygotowana. Jestem też pilotem wycieczek, więc gdzieś tam tą wiedzę jakąś tam ogólną o każdym miejscu, gdzie jedziemy, na pewno mam. Nie?
Mhm, fajnie, dobra. No to już powoli przechodząc do końca wywiadu, mam jeszcze jedno takie pytanie na koniec.
Mhm.
Prywatnie. Twój ulubiony kraj poza Polską i ulubione miasto w Polsce poza Krakowem?
Mhm. Mhm. Ulubione miasto w Polsce poza Krakowem. Miasta jako takiego nie mam, chociaż piękny jest Wrocław i bardzo lubię Wrocław.
Może być jakieś miejsce urokliwe.
Bardziej ogólnie bym powiedziała, że jest to Wybrzeże.
Okej.
Jest to Wybrzeże, że ja nad morzem odpoczywam, e, lubię, nie jeździmy często, mimo że mam męża z nadmorza, więc może będzie słuchał, <laughs> że obiecywał, że będziemy jeździć, a nie jeździmy. E, ale Wybrzeże tak, nad morzem zawsze odpoczywam. E, a z miast to bym powiedziała, że Wrocław. Wrocław trochę znam, dużo razy we Wrocławiu byłam e, i przypomina mi trochę Kraków, bo rynek jest taki podobny, Trochę tak się tam czuję jak u siebie. A jeśli chodzi o zagranicę, no to myślę, że Włochy, bo Włochy mają wiele do zaoferowania i zabytki, i kulturę, i historię, i widoki, i morze, i góry, także tak, myślę, że Włochy.
Okej, czyli polecamy Włochy. I tym akcentem będziemy powoli kończyć ten wywiad. E, powiedz nam jeszcze na koniec, jak można się z Tobą skontaktować, gdzie można Ciebie spotkać, to chyba, chyba wiadomo.
Tak, można mnie spotkać na mieście, E, można mnie znaleźć na stronie internetowej zwiedzanie krakowa kropka com, e, można mnie znaleźć na Instagramie Kraków Guide, można mnie znaleźć na Facebooku, właściwie na wszystkich social mediach, na YouTubie również, ale najczęściej to po prostu na mieście.
Super. W opisie filmu podrzucamy Wam kontakt. E, zachęcamy również do skorzystania z usług naszych partnerów. Jeśli Wam się wywiad podobał, zostawcie lajka, zostawcie suba. My widzimy się przy kolejnym wywiadzie. Cześć.